Wkrótce ruszają zapisy do nowego konkursu organizowanego przez Centrum Spotkania Kultur wraz z województwem lubelskim. Konkursu pod nazwą Diamenty Kultury Województwa Lubelskiego dwa tysiące dwadzieścia pięć. Takich właśnie diamentów szukamy, często jeszcze ukrytych czy nieoszlifowanych. A dziś w studiu C S K w Lublinie mm, pani Ewelina Mazur, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Fajsławicach, a także przedstawicielka Rady Kultury Województwa Lubelskiego.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zgadza się.
Reprezentuje pani powiat krasnostawski i właśnie z tego powiatu będziemy szukać diamentów, ale zacznijmy może od podstaw. To jest konkurs nowy. Jaka jest jego idea? Do kogo jest ten konkurs skierowany?
Konkurs kierujemy bardzo szeroko. Staramy się wyłuskać, odnaleźć to, co ukryte, jeszcze nieodkryte lub już wiadome, ale może do tej pory nienazwane diamentem właśnie, bo o diamenty kulturalne nam się rozchodzi. Więc staramy się dotrzeć jak najszerzej do całego powiatu, do najmniejszych miejscowości, tak żeby i artyści, i grupy teatralne, wydarzenia różnego rodzaju, konkursy, festiwale mogły poczuć się docenione.
Właśnie, wydarzenie kulturalne, twórczość artystyczna i odkrycie roku to są trzy konkursowe kategorie, a sam konkurs jest dla wszystkich, bo mogą w nim wziąć udział twórcy i to niezależnie od tego, czy są profesjonalni, czy nie kształcili się artystycznie. osiemnaście lat trzeba mieć ukończone, to jest też ten warunek, a proces zgłoszeń, artyści nie zgłaszają się sami, prawda?
Muszą zgłosić to różnego rodzaju instytucje, które są zawarte w regulaminie, także bardzo uważnie trzeba czytać wszystkie podpunkty.
A jakie dziedziny twórczości konkurs obejmuje? Nie zamykamy się na przykład tylko na muzykę, prawda? Tu mogą być różne, szeroki jest ten wachlarz.
Jeśli chodzi o kategorię, to nie tylko działalność artystyczna, którą rozumiemy poprzez występy różnego rodzaju artystów, muzyków, przedstawienia teatralne, ale również wydarzenia kulturalne, czyli festiwale. Tutaj mamy na myśli nasze powiatowe Chmielaki Krasnostawskie czy wojewódzkie Święto Ziół, ale również trzecia kategoria, odkrycie roku, czyli różne, obie-, różne obiekty, które zostały oddane nie później niż dwa lata wstecz i różnego rodzaju działania, czyli jakieś konkursy, również przez, przez szkoły organizowane, tak? Czy jakieś jednostki przy kościele na przykład.
To też zawiera regulamin.
Z perspektywy właśnie przedstawicielki Rady Kultury Województwa Lubelskiego, to teraz takie pytanie dotyczące potencjału twórców, czy potencjału w ogóle powiatu krasnostawskiego. Już Pani troszkę powiedziała o Chmielakach, ale może teraz coś więcej o tym wydarzeniu, o którym chyba wszyscy mieszkańcy województwa lubelskiego i nie tylko słyszeli, no bo to jest taki poniekąd, można by powiedzieć, ambasador właśnie tego powiatu.
Tak, jeśli chodzi o Chmielaki Krasnostawskie, to jest to już produkt turystyczny nasz z, powia- z terenu powiatu krasnostawskiego i myślę na całe województwo lubelskie, a również i taki festiwal znany na całą Polskę. Jeśli chodzi o tego typu wydarzenia, to no, my osobiście w gminie Fajsławice możemy pochwalić się Wojewódzkim Świętem Ziół, które będzie organizowane już któryś raz z rzędu, tak? I zawsze ściąga ten, to wydarzenie bardzo wielu ludzi, nie tylko z terenu powiatu, ale właśnie z terenu całego województwa lubelskiego, wielu zielarzy, wielu wystawców, wielu producentów ziół. No i mamy piękne wydarzenie i wspaniałe gwiazdy również tego dnia.
Jest Pani dyrektorem Gminnego Ośrodka Kultury w Fajsławicach. Jakie zajęcia, no i dla kogo Państwo prowadzicie?
My jako Ośrodek Kultury jesteśmy małą jednostką. Gmina liczy niespełna cztery tysiące mieszkańców, niemniej jednak staramy się działać jak bardzo duży ośrodek. Są zajęcia zarówno dla dzieci, jak i młodzieży, dla dorosłych. Są to zajęcia i artystyczne, i takie mm, ruchowe. Organizujemy również wydarzenia takie typowo gminne, tak? Czyli ferie zimowe, Dzień Kobiet, wydarzenia historyczne. Staram się upamiętniać naszych lokalnych bohaterów. No i oczywiście bazować na tym, czym gmina słynie, czyli ziołami. Stąd też Wojewódzkie Święto Ziół.
Wracając do konkursu, to jest pretekst czy też powód naszego dzisiejszego spotkania. Czy udział w tym konkursie jest skomplikowany? W jaki sposób instytucje zgłaszają kandydatów, a może raczej w jaki sposób kandydaci mogą zgłosić się najpierw do tych instytucji, żeby wziąć udział w konkursie?
Mhm. My jako Ośrodek Kultury jesteśmy współorganizatorem konkursu. Centrum Spotkania Kultur jako organizator przygotował karty zgłoszeń online, czyli zgłoszenie jest dość proste. Wystarczy kliknąć w kartę zgłoszeniową na stronie internetowej Ośrodka Kultury, czy też znaleźć informacje poprzez, poprzez Centrum Spotkania Kultur i tam należy wypełnić szczegółowo wszelkie informacje. Formularz prowadzi nas krok po kroku, więc nie przejdziemy dalej w formularzu, jeśli nie wypełnimy wszystkich pól. I tam bardzo szczegółowo należy opisać, co zgłaszamy, kogo zgłaszamy, dlaczego i co wnosi, tak, to wydarzenie czy ten artysta w życie kulturalne województwa lubelskiego, no bo w końcu szukamy diamentów.
Czy jako Gminny Ośrodek Kultury w Fajsławicach sami Państwo organizujecie to wydarzenie, czy może współpracujecie z jakimś innym podmiotem?
Na szczęście jesteśmy zawsze wspierani przez naszą gminę, gminę Fajsławice i wójta gminy Janusza Pędzisza, za co jestem niezmiernie wdzięczna, więc tutaj mamy wsparcie nie tylko mentalne, ale też budżetowanie na eliminacje powiatowe, które odbywają się właśnie u nas. I również wystąpiłam o patronat honorowy starosty krasnostawskiego i uzyskaliśmy pozytywną odpowiedź, więc eliminacje powiatowe w powiecie krasnostawskim będą odbywały się właśnie pod honorowym patronatem pana Janusza Szpaka.
I kiedy, kiedy eliminacje w powiecie krasnostawskim?
Już dwudziestego pierwszego marca w sobotę od godziny dziesiątej będziemy przyjmować artystów, jury będzie oceniało ich na scenie, a również wcześniej twórczość plastyczno-fotograficzną i wydarzenia, które zostaną zgłoszone online, tak? Czyli to, co tego dnia będziemy mogli zobaczyć, to artystów typowo scenicznych, natomiast całą resztę jury będzie musiało ocenić wcześniej.
Dziękuję bardzo za wizytę w studiu Centrum Spotkania Kultur w Lublinie. Pani Ewelina Mazur, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Fajsławicach, no i przedstawicielka Rady Kultury Województwa Lubelskiego była z nami.
Bardzo mi miło, dziękuję ślicznie.
Dziękuję. Zachęcam serdecznie Państwa z powiatu krasnostawskiego, nie bójcie się, być może właśnie to ktoś z Państwa jest tym nieoszlifowanym, jeszcze nieodkrytym diamentem. Do zobaczenia na eliminacjach.